Wybiła 18, pora na przepisy przeciwpożarowe. Nowelizacja ustawy OZE wprowadza obowiązek uzgodnień dotyczących wymagań ochrony przeciwpożarowej w urządzeniach fotowoltaicznych o mocy większej niż 6,5 kW. Nowe zapisy zostały stworzone w oparciu o ustawę z 24 sierpnia 1991 roku, a dokładnie o artykuł 6b, który mówi o ochronie przeciwpożarowej. Komenda Główna Straży Pożarnej już na końcu sierpnia zapowiedziała zmiany w przepisach, które doprecyzują, kto dokładnie będzie czuwał nad bezpieczeństwem urządzeń generujących energię ze słońca. Do kogo zatem powinniśmy się zwrócić w celu zrealizowania wcześniej wymienionych uzgodnień? Odpowiadał za to będzie rzeczoznawca do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych. Co będzie sprawdzane w uzgodnieniach? Właściwości pożarowe i reakcja na ogień urządzeń fotowoltaicznych. Potencjalne oddziaływanie pożaru urządzenia PV na elementy budowlane obiektu. Sposób, w jaki zostały przeprowadzone przewody. Klasa reakcji przewodów na ogień. Odpowiednie oznakowanie obiektu posiadającego instalację zgodnie z wymogami. Dodatkowo sprawdzane będzie przeciwpożarowy wyłącznik prądu, plan urządzenia fotowoltaicznego ze wskazaniem usytuowania urządzeń oraz czytelną legendą oznakowania graficznego. Jakie informacje będą zbierane w rejestrze? Zapewnienie o ograniczeniu rozprzestrzeniania się ognia na sąsiednie obiekty. Informacje o przygotowaniu obiektu budowlanego oraz terenu do przeprowadzenia akcji ratunkowej oraz gaśniczej. Do przygotowania przepisów wsparto się 5 normami w zakresie ochrony przeciwpożarowej. Jedna pochodzi od naszych zachodnich sąsiadów, natomiast 4 towarzyszą nam od lat w polskim prawie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat przepisów przeciwpożarowych, wejdź w opis filmu poniżej. Zajrzyj również na naszego bloga na naszej stronie internetowej. Bezpiecznego tygodnia pełnego energii. Cześć! Do przygotowania tego przepisu będziemy potrzebowali 5 norm. Jedną niemiecką oraz 4 polskie. Z tego wychodzą nam przepisy ustawy o odnawialnych źródłach energii.